A witam Państwa serdecznie dzisiaj w czwartek. Dzisiaj czwartek, jeszcze jutro mamy spotkanie. Dzisiaj, proszę Państwa, pomimo tego, że deszczowy dzień, ale temat jest krótki, niemniej ciekawe ziółko dzisiaj mamy na rozkładzie, ponieważ nie występuje ono w stanie naturalnym w Polsce, natomiast jest tak jak, jak inne zioła z Dalekiego Wschodu, jest tam uprawiane. Jest to badian właściwy albo anyż gwiaździsty, proszę Państwa. Łacińska nazwa Anisi stellari fructus. Fructus to jest, to jest owoc. I jego, proszę Państwa, e, kod jest jeden, dwa, Z, W G i w nawiasie duże D. W nawiasie duże D. I teraz, proszę Państwa, dwa słowa na temat historii. Było to zioło stosowane bardzo często od starożytności na Dalekim Wschodzie i w basenie Morza Śródziemnego. Podejrzewam, że było importowane przez Cesarstwo Rzymskie, przez Persów, bo przez Persów trafiało na, do basenu Morza Śródziemnego bardzo dużo specyficznych, proszę Państwa, e, ziół i między innymi to mogło dotrzeć jako przyprawa. Było przede wszystkim jako przyprawa, ale po, potem była także, proszę Państwa, stosowane jako zioło przede wszystkim na trawienie. Na trawienie oczywiście fruktus, tak jak mówiłem, jako owoc. Jak to to wygląda? No tak jak Państwo macie na, na zdjęciu, tam wygląda ciekawie, taka gwiazdka fajna, brązowa. Rośnie to to około pięćdziesiąt centymetrów dochodzi, zależy od podłoża. Ma pustą łodygę w środku z liściami, takimi jak Państwo widzicie na zdjęciu. Kwiaty jak kwitnie są białe i bardzo miododajne, bardzo dużo mają nektaru dla pszczół, także to jest bardzo pożyteczna roślina. Owoc jest taka, taka jajowata lub groszkowata, rozłupnia brązowa, koloru brązowego, jest bardzo oleista, czyli tak jak nasz na przykład len jest, jest rośliną oleistą, rzepak, tak samo i ten nasz anyż gwiazdkowy. I teraz tak, nie występuje praktycznie w stanie, w stanie naturalnym, a jak występuje, to występuje, proszę Państwa, w bardzo nikłej postaci, natomiast roz, rozpowszechnione są plantacje. Południowe prowincje Chin, Japonia, Wietnam, Filipiny, Jamajka, Indie i bardziej tropikalne rejony. On jest ciepłolubny.
Zbierać go nie zbieramy, kupujemy, proszę Państwa. Dobrze by było, żebyście Państwo za, zaopatrywali się w, całą, w całe nasiono, nie w mielone, dlatego że zawsze całe nasiono trzyma w sobie dużo wartości, natomiast zmielone ziele lub przyprawa bardzo szybko traci większość czynników aktywnych, a najszybciej olejki eteryczne. Także tutaj no, warto trzymać, warto się nim posługiwać. Co tam w środku w nim mamy? No mamy, proszę Państwa, najważniejszym elementem jest, są owoce, o których mówiłem, i olejek anyżowy z nich otrzymywany. Poza tym po, posiada flawonoidy, proteiny i sterole. Natomiast w tym naszym, w naszym olejku wyróżniają uczeni w piśmie i mądrale medyczne anetol, estragol, aldehyd anyżowy, dianetol, furanokumeryny, sterole i węglowodory terpenowe. To jest, to jest udowodnione, że w tym naszym olejku anyżowym siedzi. No teraz, proszę Państwa, jakież to, to ma działanie? Działa tak, jak Państwo widzicie w kodzie naszym, ma jedyneczkę. Jedynka to jest układ, układ moczowy. Działa na układ moczowy, działa na układ odkażająco, działa na układ oddechowy wykrztuśnie, wykrztuśnie, spazmolitycznie, wiatropędnie, to już układ pokarmowy, rozkurczająco na mięśnie gładkie układu pokarmowego, pobudzająco laktację, a poza tym, proszę Państwa, odstrasza owady i posiada niewielkie działanie przeciwbakteryjne i niewielkie działanie moczopędne, a także, proszę Państwa, dobrze działa na zapalenie błony śluzowej układu pokarmowego, w tym choroby wrzodowe żołądka, choroby jelit, wzdęcia, wzdęcia, bóle brzucha, skurcze jelitowe, kolki jelitowe u dzieci, pasożyty przewodu pokarmowego, ale delikatnie działa, nie działa mocno, tak jak wczorajsza roślinka nasza, działa bardziej tak, no słabiej. Ogranicza, ogranicza, jeżeli ma ktoś, jeżeli pani ma problem z laktacją, to pomaga. Można, proszę Państwa, tym olejkiem także próbować smarować sobie skórę, ponieważ działa odkażająco na skórę. No ale proszę Państwa, przede wszystkim anyż gwiaździsty to jest przyprawa. Przyprawa o działaniu leczniczym. Tak jak Państwo wiecie, coś rozmawialiśmy w filmach, że zioła i pokarm w, w T M C są, są lekarstwem, więc tutaj niweluje skutki przejedzenia świątecznego, pobudza wydzielanie soków żołądkowych, działa rozkurczowo na, na mięśnie układu pokarmowego, działa wiatropędnie jak nasz, jak nasz kminek czy koperek, a także, proszę Państwa, działa na wzdęcia i na gazy. Także bardzo dobre ma działanie i warto po niego sięgnąć. Proszę Państwa, anyż nasz w domach naszych przodków, w domach bogatych przodków, nie ludzi ubogich, ale bogatych, takich, których było na to stać, była to przyprawa przede wszystkim do świątecznych wypieków mięs i mięs wieprzowiny, cielęciny, drobiu, niekiedy do y, pieczonych warzyw oraz do wyrobów alkoholowych. Także można powiedzieć, proszę Państwa, że jest to przyprawa, ale i zioło zarazem. Dobrze działa nam przede wszystkim na układ pokarmowy. Ma działania poboczne, ale u-, u-, uważajmy go, że ma, że ma bardzo dobre działanie na, na układ, na układ pokarmowy. Tradycyjna medycyna chińska, tu jest jako ciekawostka, proszę Państwa, jego nazwa jest Bajiao, to znaczy po chińsku ośmiorożny, czyli ktoś już to doszedł, że nazwa jest pobrana, ten badian jest, nazwa tego badianu jest pobrana z terminologii e, chińskiej. Poza tym, proszę Państwa, wzmacnia yang nerek. Yang to wiadomo, że ciepło, wzmacnia yang nerek obu, ale z przewagą na nerkę, nerkę prawą, ponieważ nerka prawa jest naszym kaloryferem. Ogrzewa środkowy ogrzewacz. Czyli jeżeli mamy zastój zimna, w szczególności nie możemy się tego pozbyć, na przykład wątroba, śledziona, żołądek, jelito cienkie, dolna część płuc, to proszę Państwa nam dobrze działa w sposób usuwający nam to zimno, więc jest dobre zioło. Także drenuje wilgoć z dolnego ogrzewacza, no bo wiadomo, tak jak Państwu mówiłem, że wilgoć jest jako cięższa, usytuowuje nam się w dolnym ogrzewaczu, natomiast śluz jako lżejszy idzie do góry. No a, a nasz anyżek e, usuwa. Czyli dobre ma działanie, jeżeli chodzi o tę sprawę. Smak jest ostry, proszę Państwa, termika ciepła i dawkowanie od trzech do sześciu gram dziennie w, w, w mieszankach chińskich. Wytłumaczę, kto z Państwa nie wie, że mieszanki chińskie są dużo składnikowe. Chińczycy twierdzą, że im cięższa choroba, tym więcej musi być składników ziół. Jest i dziewięć, jest i dwanaście, a nawet jest i dwadzieścia dwa albo dwadzieścia jeden składników ziół chińskich. Takie są receptury. W związku z tym, na przykład, jak mówi receptura chińska, że ma być tego naszego anyżu cztery gramy, no to znaczy, że ma być w mieszance cztery gramy i, i to już ta mieszanka jest, proszę Państwa, na cały dzień, tam jest powiedzmy na półtorej litry wody, gotuje się ją, to jest zioło twarde, no to dwadzieścia minut. Jeżeli jest w mieszance, to, no ale tu, tu już jest, musi być wygotowane, dwadzieścia minut, odcedzamy i pijemy to, nie ma tam, proszę Państwa, narzucania kiedy i ile, tylko pijemy przez cały dzień to te zioła, żeby wypić to właśnie, to, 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 nasze, to, nasze, to nasze zioła i wtedy jest ok. Dobra, teraz przepisy. Teraz, proszę Państwa, przepisy. Nalewka anyżowa z miodem. To jest ciekawa rzecz i proponuję, żebyście Państwo sobie to zdarli na, na, na żywca, bo będzie ciężko to znaleźć. dwadzieścia gram anyżu, szklanka spirytusu dziewięćdziesięciosześcioprocentowego, szklanka wódki czterdziestoprocentowej i dwie do trzech łyżki miodu, ale bez cukru, takiego miodu, co jest miód. Nie biały, tylko ma być żółty miód, bo biały to osiada cukier, to jest cukier, nie miód. Chwilowo przetworzony miód. No dobra, wsypujemy te gwiazdki do butelki ze spirytusem albo do jakiegoś pojemnika ze spirytusem, zakręcamy i odstawiamy na dwa tygodnie, czternaście dni w, ciem, w, cie, w ciemne miejsce i codziennie lub co drugi dzień go tam potrząsiemy, żeby się to wszystko ładnie nam wytrawiło. Potem zlewamy to, proszę Państwa, te, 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 to mie-, do, dolewamy wódkę, to wódkę dolewamy, którą mamy tam już dwie, trzy szklankę wódki dolewamy, dodajemy miód, zakręcamy już ten wytrawiony. O, oczywiście od, o, o, odcedzamy te gwiazdki, bo te gwiazdki już są wytrawione. Odcedzamy, dodajemy szklankę wódki, dwie, trzy łyżki miodu, odstawiamy na kolejne dwa tygodnie i to ma sobie tak razem siedzieć i, i, i trawić się, i trawić się. I możemy, proszę Państwa, pić sobie trzy razy dziennie po dwadzieścia kropli tego tego płynu na przykład na kefirze, na, jeżeli mamy ciężko od, odkrztuszające się zaflegmienie układu oddechowego, szczególnie, szczególnie oskrzele, oskrzela, bo działa bardzo dobrze wykrztuśnie, bardzo dobrze wykrztuśnie. Tutaj małe sprostowanie jeszcze do Państwa. Ja tu powiedziałem, że miód się daje razem. Miód, proszę, ja powtórzę jeszcze, bo teraz tamto zaczynam motać. dwadzieścia gram anyżu gwiazdkowego, szklanka spirytusu dziewięćdziesiąt sześć procent, szklanka wódki czterdzieści pięć procent, dwie, trzy łyżki miodu. Anyż <clears throat> wsypujemy do spirytusu, zakręcamy na dwa tygodnie w ciemnym miejscu i mieszamy. Po tym czasie odcedzamy ten zastaw spirytusowy, dolewamy wódki i nas odstawiamy na dwa tygodnie dalej, żeby to się prze-, przegryzło i po tym czasie dodajemy miód. Te dwie, trzy łyżeczki miodu i, i powtarzam. Wtedy możemy, proszę Państwa, tę naleweczkę pić sobie trzy razy po dwadzieścia kropli na jogurcie na przykład i to jest bardzo dobry syrop na odkrztuszenie. Teraz tak, jak powiedziałem wcześniej, proszę Państwa, jest to środek dobry na e, pobudzenie laktacji u kobiet, u kobiet karmiących. Jeżeli jest, ma Pani za, zablokowanie laktacji, nie ma pokarmu, dziecko się chce jeść, można sobie zrobić, proszę Państwa, łyżecz-, łyżeczkę z rozdrobnionego ziarna, nie musi być mielone, może być utłuczone w moździerzu. Zalewamy to dwoma szklankami wody, łyżeczka, pełna łyżeczka do herbaty nasiona anyżu, zalewamy dwoma szklankami wody, gotujemy dwadzieścia minut. I proszę Państwa, pijemy w przypadku braku laktacji, na pobudzenie laktacji pijemy od czterech do sześciu razy dziennie po sto mililitrów, czyli wychodzi nam sześćset mililitrów, ponad pół litra dziennie. Możemy, proszę Państwa, podawać tako, taki wywar, możemy podawać także dzieciom sto mililitrów dziennie przy chorobach oskrzelowych. Jeżeli natomiast chcemy dzieciom podać już bardziej taki przystępny środek, no to proszę Państwa, robimy tak, że Łyżeczka ziarna, może być pełne, może być zmielone anyżu naszego, gwiaździstego. Zalewamy mlekiem, szklanką mleka, zagotowujemy i odcedzamy. Dajemy pół, pół łyżeczki miodu, jak już lekko ostygnie, dajemy pół łyżeczki miodu i mamy, chor-, mamy, proszę Państwa, bardzo silne lekarstwo na choroby przeziębieniowe, szczególnie tak zwany zastój zimna w górnym ogrzewaczu, czyli, czyli oskrzela i gardło. I możemy dziecku taki, tak, o, o, ostudzimy i dajemy, proszę Państwa, dziecku łyżeczką. trzy cztery łyżeczki co dwie godziny i powinno być ok. Teraz, proszę Państwa, <clears throat> przeciwwskazania jakie są? No są. We wszystkim są, to i tutaj są. Przede wszystkim, jeżeli ktoś ma nadwrażliwość na olejek anyżowy, jeżeli cierpi na bardzo ostry i przewlekły, bo niekiedy jest tak nieżyt żołądka, nieżyt jel-, jelit, nieżyt nerek, jest to krwawiąca, niekiedy jest krwawiąca, krwawiący wrzód żołądka lub dwunastnicy w, z krwawieniem do wewnątrz, to bo tak na zewnątrz to już nie przeżyjemy, ale do wewnątrz jeszcze jest do przeżycia. To tego niestety, proszę Państwa, nie dajemy z prostego powodu, że on ma, tak jak Państwu mówiłem, ma smak ostry, więc tutaj podrażnia. Więc tutaj musimy pamiętać, jeżeli mamy jakieś poważne problemy, pomimo tego, że leczy wrzody żołądka i dobrze działa na układ pokarmowy w chorobach, w chorobach zapalnych, o tyle jeżeli, jeżeli proszę Państwa, mamy ciężkie, ciężką postać wrzodów jelitowych, wrzodów żołądkowych, to niestety nie jest to wskazane. Jeżeli jest ciężka, przewlekła choroba płuc i nerek, także, proszę Państwa, tego nie używamy w żadnej formie. No i praktycznie, praktycznie, proszę Państwa, nie zaleca się także paniom w ciąży, ale paniom w ciąży to się mało co zaleca, dlatego że no, to są dwa organizmy, które, które, no przepraszam, że to powiem, ale wzajemnie pasożytują na sobie, a w szczególności ten mały na tym większym, więc tutaj, żeby nie, żeby nie narobić dziadostwa, to raczej no, pani w ciąży to trzeba uważać. No, to, cały czas to mówię i to tak trzeba, proszę Państwa, postępować. To tyle z naszym, z naszym ziołem dzisiejszym.
Jak ktoś z Państwa jest zainteresowany, to zawsze sobie sięgnijcie czy do literatury fachowej, czy nawet do, na internet, chociaż ostrzegam Państwa, bo że jeżeli chodzi o, o, jeżeli chodzi o, o sieć, to znajdziecie Państwo bardzo dużo śmieci. Trzeba uważać, co się, co się, co się czyta, co się notuje, bo z tego, co widzę, to naprawdę, szczególnie na polskich stronach, bo na angielskojęzycznych to oni się boją. Bo proszę Państwa, na język, angielskojęzycznych stronach, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, jeżeli by ktoś udzielił jakiejś porady, a ktoś drugi by z niej skorzystał i by go zaskarżył do sądu, to gość pójdzie w skarpetach. No i tyle. Teraz, proszę Państwa, dziękuję wszystkim Państwu, którzy jest, byliście ze mną. Pani Bogusia Starościak, Pani Ania Chruścińska, Pan Andrzej K., Pani Marzena, witam, Pani Ania Urbańska, witam, Pani Alicja Szymańska, także witam, Pani Stasia S., witam, Pani Henryka Rejman, także witam, Pani Jolanta K., witam, Pani Grażyna Kałużna, także witam, witam Panią Celinę, witam bardzo serdecznie także wszystkich z Brenny, który, którzy nas oglądają. Anie, Pani Alicja Czarodziejka, witam również, Pani Barbara Gacek, witam, Pana Krzysztofa, witam, Panią Sylwię, Panią Marię Dunecką, witam, Q W R Case, jak dobrze czytam, także witam, Pana Jacka P., witam, Panią Danutę Śmieja, witam, Panią Zofię S E, witam, Pana Rafała Latuska, witam, witam siostrę Aleksandrę, a i także zarówno Jastrzębie Zdrój. Panią Grażynkę siedem siedem siedem, witam, Panią Zofię Z F także witam, Panią Halinę Stańczuk, witam, Panią Małgorzatę, Małgorzatę Gaszak także witam i Panią Halinę <clears throat> Kubiak witam. Jutro, proszę Państwa, będziemy omawiać barwinek. Barwinek rośnie wszędzie, nawet tam, gdzie nie, gdzie nic nie rośnie, to on rośnie. No i jutro sobie powiemy o tym, że jest to roślina pięknie wyglądająca, pięknie kwitnąca. No to jest naprawdę cudo, jak, jak, jak widzicie Państwo na tym załączonym rysunku, ale bardzo niebezpieczna i trzeba na nią uważać. Jeżeli Państwo będziecie stosować, to trzeba na nią uważać, ale to sobie jutro o tym powiemy. Tyle na dzisiaj. Jutro, proszę Państwa, jest dzień Męki Pańskiej, to znaczy taki, że ja mam odpowiadać Wam na pytania. Jeżeli macie Państwa, e, Pani Celino, cieszę się, że, że Pani dostała książki, życzę przyjemnej lektury. A Pana Krzysztofa z Kalisza, witam Pana Krzysztofa, witam Kalisz. Q W R z Leszna Wielkopolskiego, witam i pozdrawiam wszystkich Państwa z Leszna. Pozdrawiam bardzo gorąco.
Ale co ja to... Pani Małgorzata Gaszak, Grodziec, koło Skoczowa się kłania. O, witam, witam, witam. Co to mówiłem? O, na temat tego naszego, już chyba mówiłem, na, tego, na, na temat naszego, tego naszego kwiatuszka. Jutro porozmawiamy, to już było. Widzicie Państwo, tu już musi być działanie na układ krążeniowy. Będziecie jutro mnie męczyć pytaniami. Proszę sobie przygotować, jeżeli ktoś z Państwa ma jakieś pytania, to proszę sobie jutro przygotować, ponieważ jutro mamy Q and A, pytanie i odpowiedź. <laughs> Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Życzę spokojnej i miłej nocy. Do jutra, do weekend za pasem, także jest nadzieja. Dobranoc.